Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Słuchajcie, wracam do Was, cieszę się, że w końcu mogę do Was pogadać, ponieważ zrobiłam sobie małą przerwę ze względu głównie na mój stan psychiczny i fizyczny. Ostatni miesiąc był taki troszeczkę trudny dla mnie, no więc postanowiłam wszystkie jakby dodatkowe zajęcia sobie odstawić na bok, troszeczkę się wyciszyć, co też nie było łatwe, ale, ale w końcu się udało. Właśnie polecam Wam nie zadręczać się tym, że czegoś nie zrobiliście, co chcieliście, bo powiem szczerze, że no tak czy siak jakby nic z tego nie wyjdzie. Nie ma mocy, nie ma pary, trudno. Nic na siłę naprawdę. Bo to nie jest na przykład tak, że ja nie próbowałam dla Was nagrywać, chociażby próby były z wyjazdu panieńskiego mojej przyjaciółki. Zaczęłam fajnie film, miałam po powrocie po prostu go kontynuować z jakimś innym fajnym dniem, no ale wyszło jak wyszło, poczułam się trochę gorzej, no i dodatkowo też miałam problem z kręgosłupem, co też dodatkowo wpłynęło na ten mój gorszy stan psychiczny. No i moja przyjaciółka kochana wpadła na pomysł w zasadzie z moim mężem i moją cudowną sąsiadką, że namówią mnie na wyjazd do Gdańska, taki trochę intensywny, bo dwudniowy. Ale powiem Wam, że o dziwo odpoczęłam. Naprawdę było super, mega dużo dostałam takiej właśnie energii. No i warto mieć właśnie takich ludzi przy sobie, którzy po prostu siądą nad Tobą i, i będą Cię po prostu tak do it. <laughs> Do it teraz i, i, i koniec. I musisz ich słuchać. Także jeszcze raz wielkie dzięki za to przyduszenie do, do podłogi, bo tak się czułam. No i wróciła mi po prostu energia po tym wyjeździe, a dodatkowo słuchajcie, właśnie dzisiaj zaczęłam swój urlop. I do mnie nie dociera, bo tak jak widzicie po tytule filmu, lecimy do Tunezji, na wyspę Dżerba. I ja po prostu jeszcze nie dowierzam, że przed chwilą, wiecie, gdzieś tam te papiery przerzucałam, a jutro będę dotykać już stópkami ciepłego, ciepłego piasku i wejdę do ciepłej wody. Rozmarzyłam się, naprawdę nie wierzę i warto doceniać takie chwile, tym bardziej gdzieś tam po, po takim gorszym momencie. No, trochę się rozgadałam. Wracam, słuchajcie, do prasowania, bo mam jeszcze multum rzeczy, które po prostu były poprane, wymiętolone, no i czekają na mnie na żelazko, no bo bez niego niestety się nie obejdzie. Aha, no i zapomniałam, zapraszam Was, kochani, do oglądania tego vloga.
A, no i zrobiłam sobie paznokcie, słuchajcie, na wyjazd i, i rzęsy. Ja takich rzeczy nie robię, raczej wolę być taka mega, mega naturalna, ale słuchajcie, tak nie jest chyba źle, no to, to tak, tak, tak delikatnie tylko. No a popłynęłam trochę z paznokciami, bo i długość, i, i, i kolor to e, po powrocie pewnie będę szybko piłować. Dobra, ciuchy mam wyprasowane. E, włożyłam już sobie je do walizki. E, tutaj jeszcze oczywiście dojdą jakieś buty, e, ciuchy Filipa, kosmetyki, e, ręczniki plażowe. No i oczywiście jeśli chodzi o buty, no to ja lubię najbardziej takie <laughs> wygodne, żeby sobie właśnie truptać po hotelu. Zobaczcie, jakie przypinki kupił mi Filip. Wszystko jest po prostu wszystko to, co kocham najbardziej. Tutaj mamy zgredka przesłodkiego. Harry Potter. Nie zabrakło bulldoga francuskiego. Troszeczkę jest smutny, ale i tak jest sympatyczny. Panda, puchatek. A no, troszeczkę, troszeczkę są takie dziecinne, ale w każdym dorosłym człowieku jest trochę dziecka, prawda? No, <laughs> więc lecą ze mną. No i słuchajcie, skończymy sobie w tym punkcie po prostu. Widzimy się jutro w dniu wylotu. No i kroksy lecą sobie do Tunezji.
A może okulary dobrze włożę, żeby lepiej wyglądać? Czy w samochodzie dziwnie?
Myślę, że dobrze jest.
No, no dobra.
Cześć.
Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Kasanzu wa bishila menekenu
Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego lotu.
kubaza kwa mushime menekenu kubata. Mm. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Ayuwe Luanda, ayuwe Angola, ayuwe Bahia, etumujete. Mm. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola.
Ayuwe Mulemba Shangola.
Mulembera milena da magia Kalundu, Angola ritual, africano Zolodum.
Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola.
Salvador da tradição, Mulemba Xangola, Unidas Nações, saudai-vos agora.
Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola.
Moi drodzy, dotarliśmy wczoraj na miejsce. Już nic nie nagrywałam, ponieważ stwierdziliśmy, że musimy się zaklimatyzować właśnie tutaj z Tunezją, ponieważ po wyjściu z lotniska doznaliśmy małego szoku. Jest tutaj trzydzieści osiem stopni. Ono jest troszeczkę inaczej odczuwalne oczywiście niż w Polsce. Dlatego po prostu pojechaliśmy do hotelu, wypakowaliśmy się i lecieliśmy na plażę. Mm, oczywiście piasek, woda, wszystko jest cieplutkie, piękne i, i, i korzystamy jakby z tych uroków. Natomiast dzisiaj chcemy już trochę pozwiedzać. Jedziemy do fermy krokodyli. Jest to dosyć znane miejsce tutaj na Dżerbie. Hello! No więc później chcemy sobie iść zjeść dobre owoce morza i też rybę doradę z grilla na lagunę. Jest to takie znane miejsce, restauracja właśnie w przepięknie malowniczym miejscu, gdzie woda jest jeszcze bardziej podbita białym piaskiem, także jest naprawdę przepięknie. Zabierzemy oczywiście Was ze sobą. Nie wspomniałam Wam, jest z nami mama Filipa, moja kochana teściowa Basia, więc ona jeszcze bardziej to wszystko przeżywa, ponieważ nigdy nie była za granicą, także no jeszcze raz, jeszcze bardziej nas to motywuje, żeby pokazywać fajne miejsca. O, tam stoi Filip, już mi macha, także zbieramy się pomalutku na śniadanie. Jest przed ósmą, także mm, szybko wyruszamy, póki właśnie tam temperatura nie jest jeszcze taka dobitna. Zamierzam Wam pokazać jeszcze kilka fajnych miejsc na Dżerbie. Jeśli będziecie się kiedyś tutaj wybierać, to mam nadzieję, że, że ten filmik gdzieś tam Wam pomoże. Także zapraszam do oglądania kontynuacji filmu. Jeszcze nie wiem, jak podzielę właśnie te vlogi. Mam nadzieję, że powstaną chociaż dwa. Także widzimy się później, kochani. My lecimy na śniadanko. Basia myślała, że na dziewiątą, więc ją obudziłam, ale już się ogarnia. <laughs> Moi drodzy, chciałam Wam jeszcze pokazać nasze przepiękne patio. E, są jeszcze kwiatki, bo słuchajcie, one już opadają, także myślę, że dwa tygodnie i, i już nic nie będzie z tego. Także fajnie, że się udało jeszcze nam zobaczyć te przepiękne, kolorowe właśnie kwiaty. Będziemy też w jednym fajnym miejscu, gdzie będzie ich jeszcze więcej, także na pewno Wam nagram jakieś przebitki.
No jest cudnie. O tej porze godzina jest, o tej porze temperatura jest naprawdę jeszcze całkiem znośna. Potem będzie gorzej.
Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Damsesa. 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 Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Kasanzu wa bishila menekenu mukwenu kubanza kwa mushime menekenu kubata.
Tak tworzono kiedyś ogrodzenia. To są wydobyte skały właśnie ze zbitej ziemi. Cały budynek też jest wykonany z gliny, dzięki temu też w środku będzie troszeczkę chłodniej. Tutaj sobie siadano i pino, pili sobie herbatkę, oczywiście bardzo słodką, i odpoczywali od pracy.
Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola.
Tutaj mamy miejsce, gdzie wydobywano właśnie wodę. Woda była kiedyś na wagę złota tutaj. I właśnie w ten sposób wielbłąd sobie chodził całymi dniami, żeby wydobyć wodę ze studni. I mamy tutaj akurat wszystko pokazane jak na dłoni.
Ayuwe Mulemba Shangola. Ayuwe Luanda, ayuwe Angola, ayuwe Bahia, etu mujete. Mm. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola.
Mulembera Milena, da magia Kalundu, Angola ritual, africano Zolodum.
Tutaj
Ja jestem taki dzban w głowę.
Już? Narwa krzywą, czekaj, stój. Już.
Misiu uderzył w głowę.
Może zmądrzeje.
Może zmądrzeje. Takie misterne to, wystające takie. Ja nie wiem. <laughs> Jak temperatura, dziewczynko?
Szokujące.
<laughs> Szokująca. A dajemy radę, jest delikatny wiaterek. A ty co?
Chowam się przed słońcem.
No to w sumie ci wyszło, nie? Ale jest pięknie. Teraz czekaj, trzy, cztery i zdejmij. Trzy, cztery. No to na wzmocnienie. Ja się trochę boję krokodyli. Zdrówko.
Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola.
Salvador da tradição, Mulemba Xangola, Unidas Nações, saudai-vos agora.
Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Eh, Mulemba Shangola. Ayuwe Mulemba Shangola. Tansesa. Ah ah, eyo. Kokone. Amulemba.
O matko. No nie chciałabym się tam znaleźć. Wcześniej nie było mnie słychać, ale jesteśmy już na fermie rozrodczej krokodyli. Krokodyle są tutaj sprowadzane z Madagaskaru, e, rozmnażane i wysyłane w świat do różnych ogrodów zoologicznych. E, no powiem Wam, ale nie chciałabym się znaleźć tutaj na dole z nimi. E, mają po prostu rozłożone paszcze, widać jeszcze gdzieniegdzie krew i mięso, e, które sobie po prostu spożywały na obiadek. Mm, to nie moja bajka, ja się boję, e, gdzieś tam budzą we mnie po prostu strach. E, ale na końcu można podtrzymać sobie małego krokodylka, zrobić zdjęcie, także myślę, że, że skuszę się na to. Są to takie małe słodziaki, ja już mam zdjęcie, właśnie byliśmy tutaj wcześniej, e, i myślę, że tym razem również, e, to zrobię. Także idziemy dalej zwiedzać.
I wanna hear your breath just next to my soul. I wanna feel oppressed without any rest. I wanna see you sing. I wanna see you fight. 'Cause you are the real beauty of human rights. Ooh,
No to laguna zaliczona. Ryba była przepyszna, krewetki również, także jeżeli się wybierzecie kiedyś na Dżerbę, to bardzo polecam Wam to miejsce. Teraz wróciliśmy sobie do hotelu, bo trochę wieje, więc nie, o, jak widzicie, kapelusz zaraz mi zleci. E, nie szliśmy na plażę, nie chcemy mieć piasku w zębach, także trochę przy basenie. Muzyczka właśnie się odpaliła. My już właśnie ogarnięci, idziemy na kolację. Dziękuję, kochani, za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. E, no i myślę, że powstanie jeszcze jeden film z Tunezji, także czekajcie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia.
Jest szansa, żeby coś zjeść?
Tak właśnie idę.
O.
No, to pa! Mhm.